Cześć! W poprzednim filmie omówiliśmy sobie budowę atomu oraz wyjaśniliśmy, czym jest ładunek elektryczny. Dziś poznamy nieco bliżej siłę, która oddziałuje na ładunki oraz poznamy i omówimy bardzo ważne prawo Coulomba. Podstawową nauką jest mechanika i to właśnie na niej działa praktycznie cały świat. Również w kontekście elektryczności trochę się nam przyda. Być może pamiętasz ze szkoły, kim był Isaac Newton. Opracował on wiele praw i zasad, które są podstawą świata. To, co jest dla nas istotne, to opracowany przez niego wzór na siłę grawitacji. W poprzednim filmie mówiliśmy sobie o tym, że siła, która przyciąga nas do Ziemi, nazywana jest grawitacją, a siła, która przyciąga lub odpycha cząsteczki, nazywana jest siłą elektromagnetyczną. W ramach ciekawostki możemy sobie powiedzieć, że jest ona także nazywana siłą Coulomba. Spójrzmy teraz na wzór siły grawitacji. Wzór ten mówi nam, że siła grawitacji pomiędzy dwiema masami jest proporcjonalna do iloczynu ich mas podzielonego przez kwadrat ich odległości. Brzmi skomplikowanie, ale oznacza to, że im większe są te masy lub im mniejsza jest odległość pomiędzy nimi, tym grawitacja jest silniejsza. To sformułowanie to prawo powszechnego ciążenia. Tylko dlaczego mówimy w ogóle o grawitacji i Newtonie? Charles Coulomb przeprowadził pewien eksperyment. Polegał on na tym, że w szklanym naczyniu umieścił on dwie naładowane mosiężne kule, a między nimi zawiesił igłę. Po zetknięciu się obydwu naładowanych kul, ładunek pomiędzy nimi się wyrównał, a kule zaczęły się wzajemnie odpychać, tym samym oddziałując też na igłę. Coulomb mierzył kąt obrotu igły, a następnie powtórzył ten eksperyment jeszcze kilka razy. Wynikiem tego eksperymentu było sformułowanie prawa Coulomba, które brzmi: siła wzajemnego oddziaływania między dwoma ładunkami punktowymi jest proporcjonalna do tych ładunków i odwrotnie proporcjonalna do kwadratu odległości między nimi. Dokładnie tak samo jak w przypadku grawitacji. Sformułowane przez siebie prawo Coulomb wyraził wzorem. Jak widzisz, wzór ten jest bardzo podobny do tego na siłę grawitacji. I tak jak w tamtym wzorze była stała G, oznaczająca przyspieszenie ziemskie, tak tutaj jest stała K, nazywana stałą Coulomba. Stałe nie są dla nas jakoś szczególnie istotne, ale dla dociekliwych oto wartość tej stałej.
Wiemy zatem już z poprzedniego filmu, że siła działająca na cząsteczki to siła elektromagnetyczna. Jak to w fizyce i mechanice bywa, nie ma siły bez jej przyczyny. Zawsze musi być coś, co daną siłę wywołuje. Przykładowo my, przesuwając jakiś przedmiot, wywieramy na nim pewną siłę, która potem przekształcana jest w energię i tak dalej. Tak w przypadku ładunków za wywoływanie tej siły elektromagnetycznej odpowiada pole elektryczne. Koncepcję samego pola elektrycznego opisał angielski uczony Michael Faraday. Pole elektryczne jest wytwarzane przez same ładunki elektryczne oraz zmieniające się pole magnetyczne, ale o tym później. Ogólnie przyjęto zasadę, że dla ładunków dodatnich strzałki pola skierowane są do zewnątrz, a w przypadku ładunków ujemnych do wewnątrz. Wynika to z tego, że przyjęto taką zasadę, iż ładunki ujemne są tymi przyciągającymi, a ładunki dodatnie są tymi odpychającymi. Pamiętajmy jednak, że to tylko taka ogólnie przyjęta reguła. Samo pole elektryczne dotyczy głównie ładunków statycznych, czyli takich, które nie są w ciągłym ruchu. Ładunek, który się porusza, oprócz pola elektrycznego, wytwarza też pole magnetyczne, w konsekwencji czego mówimy, że ładunek w ruchu wytwarza pole elektromagnetyczne. Jednak jest to nieco odrębny temat i skupmy się na razie na samym polu elektrycznym. To drugie pole omówimy sobie w odrębnym filmie. Patrząc po liniach pola elektrycznego, możemy wywnioskować, że nie widać ich końca. I to w zasadzie jest prawdą, ponieważ zgodnie z prawem Coulomba siła elektromagnetyczna działa na nieskończoną odległość. Oznacza to, że obojętnie ile setek kilometrów będą oddalone od siebie ładunki, to siła nigdy nie będzie równa zero. Oczywiście są to tylko takie fizyczne zasady, które dla nas w praktyce nie mają znaczenia, ponieważ wówczas te siły są praktycznie niezauważalne i są bez znaczenia, ale warto o tym wspomnieć, aby rozwiać wątpliwości. Pole elektryczne w pewnych warunkach się odkształca i nie jest zawsze takimi prostymi liniami. Takie zjawisko to dipol elektryczny. Występuje on, gdy dwa ładunki są w bliskiej odległości od siebie i w zależności od tego, czy są to ładunki o przeciwnych czy jednakowych znakach, linie pola ułożą się w inną stronę. W przypadku przeciwnych znaków linie pola skierują się wzajemnie do siebie. Możemy powiedzieć, że tak jakby się połączą. Natomiast w przypadku jednakowych znaków linie pól całkowicie się odepchną i nie będą chciały mieć ze sobą nic wspólnego.
W przypadku większej ilości różnych ładunków takie pole elektryczne może przybierać przedziwne kształty, tak aby dostosować się do warunków. Ładunek takiego dipola elektrycznego wynosi 0, ponieważ jak widać ładunek dodatni i ujemny równoważy się, czy jak to też mówimy, znosi się. Pole elektryczne ma także pewne swoje cechy, takie jak m.in. gęstość czy natężenie. Gęstość pola jest tym większa, im więcej linii przechodzi przez dany obszar. Porównajmy sobie te dwa zaznaczone obszary. Jak widać, w punkcie A przechodzi więcej linii sił niż w punkcie B. A zatem w punkcie A gęstość tego pola elektrycznego jest większa. Oczywiście co za tym idzie, im większa jest gęstość pola w danym miejscu, tym większa jest tam siła elektromagnetyczna. To dlatego właśnie im bliżej siebie są ładunki, tym silniej na siebie oddziałowują. Czym jest natężenie pola elektrycznego? Natężenie pola elektrycznego określa, jaka siła przypada na każdy kulomb ładunku w danym punkcie pola. Jednostką natężenia pola elektrycznego jest newton na kulomb. Wzorem na razie się nie przejmuj. Zwróć tylko uwagę, że po raz kolejny jest to ściśle związane z samą mechaniką. Wzór na natężenie pola grawitacyjnego jest także bardzo podobny do tego na natężenie pola elektrycznego. Jak widzisz, obie te dziedziny, czyli podstawowa mechanika oraz elektryczność, w tym przypadku elektrostatyka, są ze sobą bardzo ściśle powiązane. Na tym etapie nie ma większego sensu, aby omawiać i tłumaczyć te wzory. Jako początkujący mógłbyś się zniechęcić, m.in. przez natłok wiedzy do zapamiętania w jednym filmie. Wzory te na pewno omówimy sobie w przyszłości, w odrębnym filmie, takim stricte o fizyce. Omawiane natężenie pozwala nam oszacować, jak duża energia znajduje się w danym punkcie pola. Dlaczego tylko w punkcie pola? Ponieważ natężenie zawsze mierzymy w jakimś konkretnym punkcie. Tak jak na przykład natężenie ruchu ulicznego mierzymy poprzez liczenie pojazdów w jakimś konkretnym miejscu, na przykład na skrzyżowaniu. Nie liczymy ich na całej drodze, którą pokonują. Zauważ, że w tej serii nie skupiamy się na wzorach, nic zbytnio nie liczymy i nie omawiamy jakoś szczegółowo poszczególnych wzorów ani ich genezy. Chodzi tutaj o to, że nie uczymy się fizyki od podstaw, a naszym głównym celem jest zrozumieć zachowanie i działanie ładunków, tak abyśmy rozumieli, co tam się w tych przewodach dzieje. Uczymy się samej elektryczności i tylko tego, co jest nam potrzebne do jej zrozumienia. Jeśli chodzi o same wzory i liczenie, Być może, tak jak wspomniałem wcześniej, będziemy omawiali to w osobnym filmie, w osobnej serii filmów, właśnie takich typowo o samej fizyce, gdzie będziemy liczyć, ale na ten moment jest to zbędne. Podsumujmy dzisiejszy film. Prawo Coulomba mówi, że im większe są ładunki lub im bliżej siebie się znajdują, tym siła elektromagnetyczna pomiędzy nimi jest większa. Siła elektromagnetyczna nazywana jest również siłą Coulomba. Pole elektryczne jest generowane przez ładunki oraz zmieniające się pole magnetyczne. Im większa gęstość pola w danym punkcie, tym większa siła tam działa. Natężenie pola elektrycznego szacuje ilość energii w danym punkcie pola. Jednostką takiego natężenia jest newton na kulomb. Pole elektryczne w obecności innych pól może się odkształcać i przyjmować różne kształty. Zjawisko to nazywa się dipolem elektrycznym, którego ładunek sumaryczny wynosi 0. Jeśli uznałeś, że dziś dowiedziałeś się czegoś ciekawego, to zasubskrybuj kanał i polub film po więcej. Dziękuję za dziś i do zobaczenia.